Dzisiejsza Ewangelia przestrzega nas przed faryzeuszami. Faryzeizm pewnie kojarzy nam się przede wszystkim z taką religijnością suchą, taką religijnością prawa, która nie ma w sobie miłości, która nie ma ducha, a chce być tylko wierna nakazom. Pewnie oczywiście tak jest. Myślę, że żeby dobrze zrozumieć, co to znaczy faryzeizm, warto się odwołać do innej postaci z Pisma Świętego. Otóż w czwartym rozdziale Ewangelii Świętego Jana do Pana Jezusa przychodzi ktoś, kogo Jan nazywa dworzaninem królewskim. Tam jest greckie słowo bazylikos. To jest dosłownie ktoś, kto należy do króla. Nie nazywa się tego kogoś ani człowiekiem, ani ojcem, tylko mówi się przez jego urząd. To jest urzędas. To jest ktoś, kto wszędzie zachowuje się urzędowo. On przychodzi do Pana Jezusa z prośbą, żeby mu uzdrowił syna. To jest bardzo trudna sytuacja, no bo wydaje się, że taki urzędas, no to syna średnio kocha. Można to się pokusić o jeszcze jedną analogię. Otóż w greckim języku jest bardzo bliskie słowo do słowa bazylikos. Otóż istnieje słowo bazyliskos, nasz bazyliszek. To jest dosłownie kobra czarnoszyja. To jest takie zwierzę, które zanim zaatakuje swojego wroga, to go opluwa swoim jadem, żeby go zniszczyć. To jest, myślę, najlepszy obraz prawdziwego faryzeusza, prawdziwego urzędasa religijnego. Kogoś, kto rzeczywiście może i szuka prawdy, kto nawet chce dobra, bo chce uzdrowienia swojego syna, ale ta prawda jest zabijająca. To jest coś, co jest jak jad. Zresztą Pan Jezus sam mówi, żeby się strzec kwasu, czyli trochę jadu faryzeuszy. Myślę, że warto w Wielkim Poście zastanowić się, czy nie ma w nas takiej religijności, która może i szuka prawdy, może i szuka pomocy, ale jest tak przywiązana tylko i wyłącznie do zwyczajów, tradycji i przepisów, że może doprowadzić do śmierci własnego dziecka. Może inni, którzy z nami są w tej naszej religijności, zwyczajnie giną.